Witamy wszystkich. Znajdujemy się pod Urzędem Miejskim w Alwerni, skąd wyruszy Orszak Trzech Króli prosto do, pod klasztor Ojców Bernardynów w Alwerni, gdzie złożymy dary nowonarodzonemu Jezuskowi w żłobce.
Rodzi nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu, śpiewajcie, aniołowie.
Widzieliśmy Jego gwiazdę na wschodzie. Przyszliśmy oddać Mu pokłon.
Więc skoro przybyliście oddać pokłon, pójdźmy także i my. Więc ruszamy teraz do... Śpiewamy kolędę Bóg się rodzi, strona numer trzy. Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Potem i króle widziani cisną się między prostotą, niosą. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promienistej budzi. Wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najniższe spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonemu.
Razem z trzema królami dotarliśmy do naszego alwernijskiego Betlejem, do naszej stajenki, gdzie w grocie czeka już na nas święta rodzina z nowonarodzonym Panem Jezusem. W Ewangelii czytamy, że kiedy magowie dotarli do Betlejem, to bardzo się uradowali. Myślę, że każdy z nas, chociaż od